Witajcie, z tej strony Lolek Piotrek, a to pierwszy, o Jezu, co ja mówię, piąty odcinek naszego Team Fortress z przyjaciółmi. Zapraszam do oglądania. Więc tak, dzisiaj gramy oczywiście z Panterą V8 i z Lewusem raz 2 raz 2.
Siema.
Jedziemy, panowie!
Przy okazji, jeśli ktoś chce, może do nas dołączyć do grupy na Steamie, która głosi, nazywa się Robobójcy, dlatego że i ja mam noże robobójców, Pantera ma dubeltówki, no i Lewus ma miotacz ognia. Oczywiście wszystkie robobójców. No i tak, gramy na tej mapie co zawsze.
I raczej będziemy na tej grać.
A ja nie pozwolę spajom zabijać moich. A nie zabijam mnie. O, Lewus. <laughs> A ja się zastanawiam, skąd tam płomień. Dobra. A, myślałem, że tak by dobrze szło.
I po raz trzeci Pantera ci ratuje dupę.
Ty. To nasz, dobra. Kurde, tylko mi zajmą apteczkę.
Co jak minie?
Kurde, o, cześć Pantera. <laughs> To ty? W ogóle?
No.
To dobrze.
Medyk czerwony!
Dobra, chodźcie. <laughs> O Jezu!
To jest...
Jak w twarz by dostał.
<laughs>
O!
Ja strzeliłem swoja od... Aaaa!
Aha, jeśli ktoś mógłby usłyszeć, to trochę dzisiaj inaczej będę brzmiał niż normalnie, ponieważ jestem troszkę chory. Ale to nie zmienia faktu, że chętnie dla was nagram. No, Lewus. Weź zabij tego demomana, bo mnie wkurza.
Gdzie?
On był tam gdzieś na B. O, chciałbyś.
Ale dubeltówka. Jak dzisiaj coś dobrze idzie, to jest podejrzane.
No jaki koleś.
Hehehe. Juruś, Juruś. Wow, uwaga, heavy z minigunem.
No właśnie widziałem go, jak się spiło mu.
Dawaj, Piotrek, ciśniesz ich.
No staram się, tylko wiesz, to też nie zawsze idealnie wyjdzie.
O.
Mówię, że to też nie zawsze idealnie wychodzi wszystko, nie?
A Lewus tam wbija i wszystkich pali.
Kurde, ale mi spierdolił.
Wyczek. Dwóch heavych mnie wzięło.
No nie.
Kto przejmuje punkt? A.
Zabiją mnie, bo mam tak mało HP. No, jednak nie.
Gdzie jesteś, to cię wyratuję.
Nie, już się wyratowałem tym. The Dangerem.
Boże, ile grubych.
No Jesus!
O, walka Lolek Master kontra inny spy.
No wiem, ale ten za każdym razem... Czemu ja jestem przybrany za demona? Się za każdym razem ten potrzeba za mnie, bo on ma ostateczną nagrodę. Ale mnie coś wkurza, bo już drugi raz mi zboksował.
Lewus, dawaj go.
Kurczę, życie. O, akurat piękny duet. O, następny.
Wow.
<laughs> O, tu i Demoman.
A, to dwa lubię. Dzięki, Lewus. <laughs>
<laughs> A tu Spy, piękny, gdzieś szedł. Wow, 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 wow.
A na Uberze. Pierdzielaj.
O kurde, idzie do was ten.
Na Ubercharge'u, wiem, wziąłem.
Trochę mi czymś...
Okej.
Nie, heavy, ale nie na Ubercharge. Ale już po nim i tak. Co się szamoczesz, Lewus, z tymi...
O, zabójstwo 13 Lewus, gratulacje.
Z tymi słuchawkami. No ja, prawie byłby...
Einhorn! A, żyj otrzyma.
Prawie byłby wręcz idealny aimist.
A, żyj, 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 żyj.
O ja, koleś już ma przerąbane.
Ej, moment.
Dzień dobry. No, dzień dobry, no. No. Lewus, za tobą Demo One. O.
I właśnie teraz zdobyłem rangę niebezpieczna zabawka.
Ale tu ich dużo było.
Piotrek, przejdź.
A jak jest? Dobra. Kurde, nie mogę. Co robimy?
To wiesz co? Zrób cięcie i wyjdź na serwer.
No dobra, to my ten, jak już będziemy w jednej drużynie, to wrócimy do was. Trzymajcie się i zaraz wracam do was. Okej, jestem z powrotem, już jestem w blue. Razem z Panterą i Lewusem. No nie. A to kampiel. Nie powiem nawet jak. Ja tu będę chodził, będę musiał chodzić w stronę, bo... A tu kampiel.
A to wieżyczki to już nie ma co ryzykować, nie? Jak tam, Lewus, się trzymasz?
Działko mnie załatwiło.
Widzę, że zdechłeś.
O, jakieś noby testują premium.
Nie, szpieg. Ajro, szpieg.
Wiem właśnie.
Dobra. Nie mam grzanki przyszły.
Smacznego.
Ej, jarać, zabijcie szpiega Lewus, bo się za mnie przypatrzył.
No wiesz, nie zawsze łatwo wykryć szpiega, ale no postaram się.
Chodzi Lewusem.
No to spoko. Trzy backstaby pod rząd.
Jezu! What is Spencer here?
Puti!
Jakby ktoś był ciekawy, albo nie, to może w następnym odcinku. No nie! Dwóch spajów są przebrani za mnie, no i nie wierzę. W tym jeden, który ma normalnie jakiś, nie wiem, jakiś powód do mnie, nie wiem.
Do srania.
Lubicie.
No taki kamper, że no... Co to jest za robota, jak nic nie robisz, to ja. Jak nic nie robisz i tylko jak już zobaczysz kogoś, kogo na pewno będzie łatwo zabić, to wtedy się przestać być niewidzialny. To ty? Tak. Gdzieś tu jest cholerny spy.
Ej, zasapuj tam to.
No. Wiedziałem. No.
Uważaj, śpieg tam.
No spoko, zabili mnie.
<laughs>
Aha, to nie do mnie. O Boże. O, cześć Kuba.
Siema.
Bandiera.
No nie no. Tyle stałem, jak już miał mało HP, to przyjdzie i wykończy, a ja nawet nie mam asyst. Bez sensu. Dobra, tam się buduje działko.
Joj, jak tam jest.
No. O Boże.
No Piotrek już może się z wami pożegnać.
No dobra, to w ogóle może już skończymy odcinek, nie?
No.
Trochę już on trwa.
O.
No dobra, no to było na tyle w tym odcinku. Myślę, że wam się spodobało. No i jeśli tak, to nie zapomnijcie nic nie robić, ponieważ ja nie jestem żebrakiem o łapki. Ale jeśli się wam naprawdę podobało, to jeśli naprawdę chcecie, to dajcie łapkę. No i to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i łapki w górę dawajcie. I trzymajcie się.